Woo. Cześć. Cześć, witajcie. Witajcie w kolejnym odcinku Minecraft w słoikach. W końcu, kurde, już długo czekaliście.
Sorry.
Ała, co mnie lejesz?
Kurwa, nie, jeszcze raz.
E... Tak?
Minecraft w słoikach.
Czym?
W słoikach!
Dlaczego to ma taką głupią nazwę?
<laughs> Dobra.
No bo to są słoiki.
Chodź, zobaczymy, kto tam jest.
No, witamy, ja zrobię konkurencyjną serię Minecraft w butelkach.
Ale...
W
A kto
<laughs> A,
pigułkach.
to się drze w ogóle?
a kto tam jest w ogóle?
O,
Dzień dobry.
O, cichy wuj, no siemano, stary piona.
dzień dobry, witam. Resurrection.
W ogóle się ciebie tu nie spodziewaliśmy.
Cześć. Nie, w ogóle.
Kompletnie, nawet widzowie się ciebie nie spodziewali, którzy pisali, że na pewno Cichy Wuj będzie kolejnym gościem.
Wiesz co, ja się nie spodziewałem, że włączę Minecrafta na tym komputerze, bo na początku nie chciał w ogóle się uruchomić, bo ten komputer się rozlatuje, ale w ogóle to były jeszcze większe problemy niż uruchomienie go, bo ja się trochę wstydzę, wstydzę przed rodziną i nie trzymam ikonki Minecrafta na pulpicie i, i go schowałem w jakimś folderze z tym, ze śmieciami.
Wbijaj. Minecrafta się wstydzisz? Tak? No wiesz co?
Trzeba go spalić.
Dokładnie, idziemy go spalić żywcem. Chodź po zapalniczkę, nie?
O nie.
No dobra, ale tak w ogóle trzeba powiedzieć, co dzisiaj będziemy robić oprócz spalenia jego.
Idziemy, zjaramy go.
Nie, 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 ale...
Chodź, cichy.
O, tyle lat, tyle lat, a wy nadal się nie nauczyliście, że każdy odcinek zaczyna się śmiesznym
Chodź. No,
A, a właśnie.
dowcipem, a...
właśnie idziemy, idziemy. Zawsze tutaj opowiadamy suchara i to jest złota zasada.
No dokładnie.
Pada deszcz?
Aha, to jest taka strefa dowcipów, tak?
Nie, chyba nie.
To jest takie...
Tak, tu jest strefa dowcipów, to jest balkon dowcipów.
No.
Studio Jonasz!
I dzisiaj jest, słuchajcie...
Studio Jonasz!
<laughs> Dzisiaj jest mistrz sucharów ogólnie i dowcipów w Minecrafcie, więc...
Jak nie, to było Studio Jajo? Dobrze, ale...
Angular! <laughs>
Tak.
To był suchar pierwszy.
Studio Jajo, papieża obrażają.
<laughs> Więc, cichy wuju, pr prosimy cię o dowcip.
Ha, <laughs> dobrze. W ogóle właśnie sobie przygotowałem dowcip, jak poszedłem do toalety, zanim zaczęliśmy nagrywać, ale mi się przypomniało w połowie siku, że ten, że tu się w tym nie wolno przeklinać w tym programie i mój dowcip straciłby na śmieszności.
Super historia. Nie wolno, to prawda.
Ale spokojnie, spokojnie. Mam, przygotowałem jeszcze inny dowcip. On będzie tylko, on już nie będzie z wulgaryzmami, on będzie tylko krzywdzący.
Jaki?
Więc opowiadam krzywdzący dowcip.
O Boże, a kogo? Krzywdzący kogo, przepraszam bardzo?
Zaraz skrzywdzę ciebie, jak nie przestaniesz mi przerywać. No, <laughs> więc ja, jak pryka heteroseksualny facet robi tak.
Homofob.
A jak pryka pedał?
A, rozumiem.
Sorry, sorry, ale...
Dobra, drugą stroną, no. Tak?
<laughs> Nie, znaczy, że druga strona, nie, to właściwą stroną, tylko że, a dobra, zresztą nie będę tłumaczyć zjebanego żartu.
Kurna. Ej, nie, nie zrozumiałem, poważnie.
Ojej, przepraszam.
<laughs> Angulara, ty?
Nie.
Dobra, słuchajcie, widzowie, jesteśmy tak tępi, że niestety tego nie zrozumieliśmy, no. Ale nie
Później
Wiesz, nie, wy
tłumacz!
zrozumiemy.
jesteście po prostu niewinni, ale spokojnie, wszystko
No, dokładnie.
Aha, okej, dobra, to widzę, że ty masz
przed wami. Dobrze, a
Aha, że ty...
fajne znajomości.
teraz, a teraz może druga rzecz, może wyjaśnijcie mi właściwie, o co chodzi w
No.
Tak.
Minecrafcie w słoiku.
No to tak. No dobra, to ty mówisz.
No to Angular lecisz.
No, <laughs> no dobra, to ja.
<laughs> Nie no, ale dlaczego akurat tak?
Ale jak?
Dlaczego w słoikach? Że to są
No bo patrz.
No bo to są słoiki, no Boże, no jak można tego nie
słoiki, tak?
Minecraft w słoikach, ponieważ,
zauważyć?
Nie, to mi bardziej przypomina...
ponieważ to są właśnie...
Nie wiem, jak te, jak te beczki, co masz,
Słoiki. Tak.
Ale to są słoiki to są.
wiesz, kręcisz, wirujesz, wiesz...
Barrels.
Dobra, nieważne.
Brothers.
No ja zrobię konkurencyjną serię Minecraft w pigułkach.
Dobra. I w każdym odcinku chodzimy do jakiegoś słoika i dzisiaj idziemy do tamtego, patrz, widzisz? Tam jest taki kobla.
Tak, został nam ostatni słoik, tam.
Aha, i co odcinek jest inny i badacie, co tam jest.
Mhm.
Dobra,
No,
Dokładnie tak.
dobra, dobrze.
dokładnie, tu mamy surowce, słuchaj.
Tak więc...
Więc trzeba będzie
Dobrze.
Gdzie jest kobl?
Aha, to są takie stop dla gości.
zrobić z nich taką ten.
Czemu nie mogę...
Tak to... Nie, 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 ja ci zaraz dam itemy dla gości, czekaj.
<laughs> Bo weźmiesz tak jak Bartek trzcinę i <laughs> nie oddasz.
No. Dobra, Angular mas...
A, bo to był Bartek z Bartek.
No.
<clears throat>
No tak, Bartek był u nas w poprzednim,
A to są jakieś
Wiśnia.
poprzednim odcinku. Nie, w jeszcze poprzednim.
założone permisje na, na te skrzynki, bo ja nie mogę do niczego zajrzeć.
Jak to nie możesz?
Yy, a bo opa nie ma.
A, nie masz opa. Tak?
Opaj. Nie mogę też do niczego zajrzeć.
No nie ma.
Czy to jest może wina serwera?
Okej, no to czekaj, to, to już masz opa, nie.
Już, już możesz.
O, mogę!
Czekaj, ja, ja ci zrobię kilka rzeczy, które będą ci potrzebne.
Dobra, to, to ja sobie wezmę też kilka rzeczy, żeby...
Mamy żelazo jakieś?
Żelazo?
Dobra.
Nie wiem.
No.
Nie wiem, sprawdź.
To co jest? To, o, to, to są bogactwa dla mnie.
Boże, jakie ja mam dziw dziwne lagi, nie?
Ale takie kompowe czy...
Świetnie.
Nie, takie internetowe.
To dajcie mi coś do jedzenia też tam.
Do jedzenia Rox gdzieś wsadził.
Ej, Cichy, jaki ty masz miecz?
Diamentowy?
A to trzymaj ten.
Ale ja mam, ja mam ten najlepszy, jak chcesz.
No, tamten jest Angulara.
O, dzięki.
Ja ci zrobiłem nowy.
A gówno mnie to obchodzi, teraz jest mój.
Nie, ja ma... Nie, ja mam ten najlepszy.
Tak?
Ten Fire Sharpness dziesięć.
To, to ile mamy tych, tych, tych?
Dlaczego Angular, Angur, Angular rości sobie prawa do najlepszego miecza?
No ja nie wiem.
To przepraszam, jakby...
No bo jestem najlepszy.
Ej, słuchajcie, jest burza.
O, chyba cię bździ, gościu.
Ja sobie ściszę te dźwięki. Ja sobie ściszę burzę. I słuchajcie, może chodźmy spać, bo nie chcę iść w deszczu. He?
Okej.
Dobra.
Do, dobra, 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 spokojnie.
A czekaj, jeszcze wam dam jedzonko. Uważaj
O, na tym mi
Ja mam koks jabłko.
się!
zależy, bo kiedyś pewnego dnia pan Mojang stwierdził, że spierdoli Minecrafta i dodał ten głód cały.
Ale, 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 co to za słownictwo, przepraszam bardzo?
Pik, pik.
A, przy...
<laughs>
Kurwa, kim ja się stałem?
Co to, co to za słownictwo?
<laughs> Ej, przepraszam jeszcze raz, to
Ej,
Chodź.
naprawdę niechcący. Dobrze.
czekaj, bo chyba nie można tu spać, nie?
Czemu? Jak nie?
No ja nie mogłem się położyć, czekaj.
A ja mogę? O, ja mogę.
Dawaj.
O, dobra, to się kładź się i wyruszamy do ostatniego słoika, zobaczymy, co tam się znajduje.
O, ja też nie mogę. Dobra, to ja tak o.
Ło, to jest ostatni słoik, to z...
Dobra.
Ej, wszyscy leżą?
zostawiliście mnie na deser, La Grande Finale.
Dobra, mamy.
Świetnie. A ty...
Nie, ostatni słoik to będzie u mnie, bo to będzie taki finalny.
No, czyli też yy, z tobą.
U mnie w odcinku. No.
A, super, czyli jestem wielkim finałem. W ogóle jak mam dwa diamentowe miecze, to nawalam na takiego dual wielda?
<laughs> Tak.
Czy co? Jak ten, jak wariant Ryn.
E, nie, drugim chyba nie możesz.
Ej, wiecie co?
<laughs> Jak to nie?
Chyba pójdziemy z tamtego słoika, co wy na to? Będzie szybciej.
Aha, bo tu...
Ej, a...
Ło, zobaczcie, ej, mogę dual wielda.
No, no tak, ale...
No możesz, ale nie możesz atakować, wiesz?
No, do którego?
Jestem łotrem, jestem łotrzykiem. Jest...
Ej, ma ktoś surowce?
Padłem.
No, ja mam kobla półtora staka.
Mam dynię.
Dobra, to uwaga, e, Cichy, kiedy ty grałeś w Minecrafta ostatnio?
Gdzie?
Wow, wow, ja z jakiś, nie wiem, rok temu? Ale to tak
Ej, ale mieliśmy...
Tam.
chwilę.
Aha, tam, dobra, dobra.
No, rok temu. No to musisz sobie wszystko przypomnieć.
No trochę może nawet więcej, tak, jeżeli tak dłużej miałbym grać.
I, ale dużo nowości weszło od roku czasu.
No zauważyłem, że mogę trzymać dwie rzeczy naraz w dwóch
No, w ogóle...
Tak.
dłoniach, co nieco komplikuje.
Tak.
Yy, ale...
Ja bardzo rzadko tego używam, nie wiem jak to Angular.
Możesz pochodnie tam na przykład trzymać albo kloc... jednym, jedną ręką klocka <laughs> stawiać, a drugą kopać.
Widzisz, stawiać klocka ręką możesz.
Czuję
Dokładnie tak.
Najnowszy update.
się wystawiony na próbę, ale nie zażartuję sobie.
<laughs> No to dobrze. Jak coś tutaj itemy nie giną, nie?
Nie, jejku.
Nie tracą się po śmierci.
No właśnie, jak spadniesz, na przykład, nie wiem, teraz.
A!
Kurde.
Pająków tutaj dużo jest.
Dobra, nie będę cię zrzucać.
Czyli mogę cię zrzucić? Mogę cię zrzucić?
No, no ty, ty, ty mnie nie możesz.
Mogę to zrobić? Czemu nie mogę?
No, no nie!
Łaj!
<laughs>
<laughs> Co się
No
O nie.
stało?
stary.
<laughs>
Czy ja spadłem?
Ty zły.
Ej, bo mnie gi... biją mnie, nie?
No to zaczekaj, no bo
Tak.
To też umrzyj.
kto, ktoś mnie zrzucił.
Nie mogę już.
You died.
Tutaj jest spawner.
Wynik!
No nie.
Zero! Czyli jestem zerem. Świetnie, zawsze na to.
Kto cię tam zabił? Ej, dobra, cichy, chodź, bo ja sam nie dam rady.
Pająki.
Dobrze, spokojnie, już też biegnę.
Idę już.
Ej, ej,
Jak tu się...
Ja mam ten najlepszy miecz, ale...
ale gdzie ty idziesz, Angular?
A gdzie mam iść?
O, jak się tu wychodzi?
No tam jest słoik, łosie.
Aha, nie ta strona. Tamta strona. Gdzie
Okej. W
Czekaj, gdzie jest...
idziesz, cichy?
ogóle tyle było komentarzy, żeby zaprosić Cichego Wuja, Cichy Wuj, Cichy Wuj, Cichy Wuj, no i w końcu jest.
Wow, jestem, cześć, cześć. Już w sumie zrobiłem wszystkie rzeczy, które powinienem. Opowiedziałem dowcip, zacząłem przeklinać, spadłem. Jeszcze brakuje tylko jakiegoś niesmacz... jakiejś niesmacznej historii i ogólne popsucie całego odcinka. I to będzie tyle.
O kurde, to są silverfishe, fuck.
Patrz, ja jem koksa, nie?
Ej, dobra, jakie to jest mocne, stary, te pająki są bardzo mocne.
Dobrze. Ale co ja mam robić? Mam to rozwalić? Mam to zepsuć?
What?
Czy co? Wow!
E, trzeba skrzynkę, nie wiadomo co w tej skrzyni jest, wiesz? No nie, no profi, ale mamy...
Gówno pewnie. Nie! Ojej, wow, wow, ja!
O ja.
Już zginąłem.
Mamy ok... Mamy łzę gasta, jak coś.
Dobra, ale zginąłeś, Angular?
Nie, nie, ja tu jeszcze żyję.
Dobra, bo tam są te silverfishe całe.
Wiecie, wiecie co mi to przypomina?
Wiem właśnie.
Bo kiedyś zrobiliśmy taką miniserię z Magistrem, Ho Super Hostile czy coś takiego i tam też było pełno silverfishy.
No i ginąłem. A no, no, pamiętam. No to jak
Pamiętam, że
Angular?
mnie ganiały.
strasznie mnie to... Użyłem ulubionego słowa, które jest...
Zgarnij ten, zgarnij stary y, kilofa.
Co?
Mam końcówkę di- diamentowego, a co?
Y, bo trzeba zniszczyć spawner.
Wracam do...
Co tam, cichy?
Dobra, wracam do probówki, z której się wziąłem.
A to dobra, to tyle wystarczy.
Wracasz do probówki?
Gin...
Naszego słoika.
Sfu. Tak, tak. Dokładnie to miałem na myśli.
<laughs> Próbówki.
Nie, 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 nie.
Kurde, nie ma żadnej zbroi, panowie, jest lipa. I to dość poważna.
Jest lipa, bo są lagi.
Jakie lagi?
Ale po co tam chcesz zniszczyć ten na razie?
Czemu nie mogę zabić tych silverfishy?
O <laughs>
No żeby te pająki się nie respiły.
Ci, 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 ci!
Ile tego jest? Ej, on prowadzi jakąś ten...
Co?
Yy...
Pielgrzymkę!
Ej, no.
Bo to jest moja krucjata, spokojnie, ja to naprawię. To jest wszystko plan.
Ej, rzeczywiście, ja ich trafić nie mogę.
Ej, one chyba mnie fokusują. Dobra.
Ej, wiesz, że teraz nie można spamować, nie?
Wybij...
Cichy?
Czemu bijecie moje miniony?
Ja... Ja je...
Ale...
Ja je będę palił. No, pal się, no. Oj.
No właśnie je spaliłeś.
O! Ale spokojnie, mój wynik teraz wynosi dwanaście, czyli tyle, ile...
No nie mogę trafić przez te lagi.
Ej, Jezu, to cały czas kolejne są, no nie, Boże, to jest najgorszy
Ech, nie wiem.
Kolejka.
słoik!
No, a to ciekawe, czy cały kobel tam nie jest ten, z tych silverfishów.
No, mam nadzieję, że nie.
W ogóle ile... O, miła.
Ej, ja idę, wiesz co, ja wyleję lawę tam może. Co ty na to?
A co się wtedy robi, jak już zdobędziemy to, co jest tam wartościowego?
No dobra. E, jest tam ostatni słoik, gdzieś tam o, tam po prawej masz twojej. I w moim odcinku tam pójdziemy i jest koniec słoików, ale my jeszcze w ogóle nie powiedzieliśmy o dodatkowych słoikach, nie?
Gdzie jest wiaderko? Jest.
Czemu te silverfishy są tak twarde?
Tak, my jeszcze nie powiedzieliśmy o dodatkowych słoikach, to prawda, Angularze.
Nie?
No właśnie, to mówimy czy jak?
No?
Mówię.
No to mów.
<laughs> To powiedziałem już.
Haha.
<laughs> Nie,
Nieźle.
Cio, cio, cio.
em, jeden z widzów zrobił nam... Oj, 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 dodatkowe słoiki i em, przekleimy tą mapę, znaczy nie mapę, tylko nasz główny słoik i będziemy od nowa odkrywać te słoiki.
To jest taki słoik Enterprise, taki dowódca słoików, wasz takie
Dokładnie tak.
O kurde!
centrum.
Ale że spadłem, mam to nagrane.
Ześliznąłem się.
O Jezu.
Ach. Czemu w ogóle zaprosiliście mnie jako gościa i nie pozwalacie mi dojść do słowa?
Czekaj, czekaj.
Jesteście naprawdę okropni.
Nie no, mów, mów.
A.
Krzywdzicie mnie.
Jak, jakiegoś Enterprise'a. A, no fuck, tu trzeba zrobić ten. Platforma Angular, bo my nie damy rady.
Damy.
No, on ma rację, on ma rację. Ja, ja mam budulec.
No to dawaj cichy, do
Ile?
Ja to,
Jeden?
boju.
ja to logistycznie rozwiążę. Znaczy, jeśli chodzi o budulec, to mam tylko przy sobie jeden blok dyni, ale...
Co tu się dzieje? <laughs>
Patrzcie, to jest mur, mur Maria i on nie runie.
No, no zobaczymy.
Mur z dyni?
Tak jest.
Czekaj, ja wezmę trochę kobla i pomogę ci budować ten mur.
Ja tutaj już robię. <laughs>
Ej, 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 to jest dobry myk, żeby wylać lawę przy tym, przy, przy tym wentylku.
No, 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 no.
No właśnie wylałem.
<laughs> Wentylku. Jak powiedzieć na wejście?
Tylko pytanie...
A, wejście. Dobra.
Weź. <laughs> Ej, wezmę sobie jeszcze jedną lawę, jak gdzieś tu znajdę.
<laughs> Dobrze, nie, bo nie wiem, czemu nazywałem wejście wentylem, ale no...
Albo nie.
Kurde, giń! Masz karo.
Ej, ja...
Czemu te silverfishy są tak twarde na litość boską? Nie!
Boże! Angular, wiesz, że mamy tutaj wieśniaka zombie w domu chyba? Nie w domu, tylko w tym, w jednym słoiku.
Tak?
O, cichy wuj, spadłeś. Możemy sobie go oswoić.
Możemy oswoić?
Wow, wow, wow.
Oswoić!
<laughs> No możemy.
Oswoić.
Chyba okradłem za mało rzeczy z waszych skrzynek.
A to weź sobie co chcesz.
Bo one...
Czemu?
One nie pozwalają mi przeżyć po prostu.
No.
O, mam łuk.
Ale jak to tak?
Znaczy strzały, a gdzie jest łuk?
Chcesz tylko spełnić... Patrz, Rox, pokażę ci coś.
Co? Gdzie ty jesteś? A, tu jesteś.
Ej, a co wy na to, jakbym zrobił e, taką misję, że wrzuciłbym Ender Perłę i zrobił z zaskoczenia, ich zaskoczył wtedy.
A, a, co, a co byś dalej zrobił?
Ale patrz, co ja robię. To jest tak mądrzejsze nawet.
Nie wiem, <laughs> umarł.
Fuck. <laughs> No.
<laughs>
Szkoda perełki. Perełka może się przyda do czegoś innego.
A może szkoda czasu na twoje marudzenie?
No.
No to weź tą perłę.
A.
Działajmy!
Pokaż nam tą akcję.
No, tak mi się podoba, to trzeba akcja, wiesz.
Ale, wiesz co? Nie mamy żelaza, więc zbroi sobie nie zrobisz. Niestety żadnej.
When your face is prone, then action goes boom.
A gdzie ty jesteś?
Zaraz pokażę wam fajerwerki. Kurczę, gdzieś zgubiłem tą perłę. O, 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 mam, mam.
No, ale ja zniszczyłem już spawner jak coś.
No to czekaj, zostaw ostatki dla Cichego. Chcę zobaczyć to
Ale obydwa zniszczyłem.
No właśnie, ja tu chcę zrobić... Ale ty jesteś
Wow!
Ale tutaj masz
gościu...
Boże!
silverfishe za to.
Ale z ciebie buła, ja tu chciałem zrobić, wiesz, ostateczny pojedynek, jak ten.
No to, ale są pająki.
Ej, ale te silverfishe są straszne.
Patrzcie, jak to się robi. Patrz, patrz, wow, iła. Co to jest?
Ej, Angular, tepnę się do ciebie.
Hopsa! Wow!
<laughs> No, no normalnie.
Wejście jak to, wejście na...
Kurde.
O nie, nie!
Aha, bo znowu spadałeś w dół.
Dobra, jestem.
Zaskoczyłem ich, spokojnie.
No, a chcę, nie chcę, żeby odcinek był cały czas, że spadam w dół, ej.
Wiem. <laughs> Cichy tak dobrze ten, że... O kurde, halo, proszę za mną.
Nie, nie. Ja ich, ja ich tylko zaskoczyłem, spokojnie.
Ej, pająk się kręci.
Na, napierdalam dual buildem, więc...
Boże, jaka dziwna mapa.
No bo to jest dance. Dance, dance.
No. Czekaj, my tu sobie poczekamy na Cichego.
Cześć.
Dobra, obrabowałeś wszystkie skrzynki.
Oj.
<laughs> Ale to było żałosne. Tak wiesz,
Bardzo
Gdzie jesteście?
tylko trzy robaczki zabiły go.
fajne.
Dlaczego one tyle biją? Dlaczego to... To jest jakiś hard mode?
No nie, a ja mam jeszcze troszkę zbroi i to jest w ogóle.
Cichy, gdzie jesteś?
Mm, przed wejściem na słój.
Cichy są w słoiku.
To wbijaj, bo, bo, bo musisz mi pomóc, bohaterze.
Nie! Nie! Czekaj, czekaj, bo zostało mi półtorej serduszka, bo trzy silverfishe okazały się zbyt silne. Ej, inaczej się odnawia zdrowie w tych, tych...
Tak, musisz mieć pełne jedzonko.
Czemu inaczej?
No, ale ona się szybciej po prostu odnawia. Kiedyś było tak, że trzeba było się trochę nastać i naczekać.
Boże. Ja nie rozumiem,
A, no to trzeba.
A, ja wiem czemu!
tutaj trzeba być takim koksem.
Bo tu się musi naładować ten atak, tak?
No!
No tak.
E, który atak?
A ja, wiesz, naparzam w niej jak leci.
A no, bo to teraz wolniej.
A to mówiłem ci, że nie można spamować.
Teraz wolniej musisz uderzyć.
No, myślałem, że mowa o, o, o.
Dobra, pomogę ci, czekaj.
Ktoś zrobił dziurę w tym.
Ta.
Podejście.
I czaisz to, że siekiera ma więcej obrażeń niż miecz?
Fuck! O Jezus!
A, to możesz być takim tym, tankiem wtedy.
Tylko że miecz jest szybszy, nie? Czyli jeżeli siekiera zabiera co dwie sekundy,
Czyli czekaj, siekiera jest wolna na szybkość, ale robi większe dipsy.
yy, co dwie sekundy je...
Boże, ten odcinek jest...
Ale my jesteśmy nieudolni. Ach, potrzeba tutaj, wiesz, jakiegoś, jakiejś bryzy świeżości.
No...
Na przykład...
Czyli mnie.
Dobra, idziemy w trójkę.
Czy to ja nie jestem czasem bryzą świeżości?
No co ty.
W, w trójkę damy radę.
To pierwszy raz.
Gin! Gin! Wow! Dlaczego rozwali...
Odejdź, no.
Ale mocno te silverfishe, nie wiem, czy one nie są jakieś zmodyfikowane.
Nie no, no.
Wiesz, to tak...
No jak? Przecież ja grałem teraz
No.
Silverfishe z probówki raczej są ten...
na Minecraft na krawędzi na przykład. Co?
Na krawędzi to były na krawędzi i się bały tak bić mocno.
Ja grałem na krawędzi... O! Ja grałem Minecrafta na krawędzi i powiem wam, że te silverfish mi nie, da, nie zabierały jej, kurde, trzech serduszek, ej.
Może jest jednak jakiś hard mod. W ogóle czym jest Minecraft na krawędzi?
Albo to jest może na hardzie czy coś. Czekaj, jakie to jest?
Gramy na hardzie?
Na easy.
Nie. Na easy. Lol.
O, chyba zmienię sobie ten... Zestaw mieczy. O, teraz w prawej dzierżę ten, bo drugi mam tylko dla picu. Żeby... Nie!
<laughs> O kurde!
Ej, to jest najbardziej failowy odcinek, nie?
Nie no. <laughs>
Ej, dobra, ja tu patrzę na te silverfishe.
Kłaniam się nisko, jestem genialny. Ale spokojnie, jeszcze się, jeszcze się od ten, o, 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 odkuję. Od...
God. Ej, no nie, to jest masakra jakaś.
Albo skąd one tam się robią ciągle, no?
Nie wiem, my chyba tego słoika całego nie przejrzymy, bo te, słoi- bo te silverfishe są wszędzie.
Jak nie przejrzymy? Ja tu przyszedłem plądrować, gość.
No właśnie, chyba nie damy rady. No kurde, bez przesady.
Czyli co, kończymy odcinek?
To jest słoik dla koksów, nie? Jeszcze trochę.
Ale no gościu!
Czyli to ja idę w takim razie. Mogłeś mi wcześniej, że dla koksów to bym poszedł od razu.
Ej, tam ile, ile tam się spala tych silverfishów w lawie i to nic nie daje.
To nie można przy wylocie zrobić.
No właśnie... Najlepiej tam... Czemu one tutaj nie reagują, jak je uderzam?
Nara.
No nara.
<laughs>
Wiesz co?
Dobra, ja mam wiaderko.
Poza faktem,
Co tam, Cichy?
Co za...
że one są trudne do ubicia, utrudnia zabawę jeszcze fakt, że
A tu jest jeszcze spawner jakiś.
Jaki spawner? Nie mów, że silverfishów.
Na dole. Nie wiem, nie wiem. Eee, tak, silverfishów.
Może tak być, czekaj. Ta. Patrz teraz, <laughs> ahaha. To masz kilof, to weź zepsuj.
Zepsułem. Dobra.
Wow, w końcu, dobra, Cichy, teraz trzeba ubić resztę.
Dobra. O kurde. No co oni mi...
Kurde.
ja będę was osłaniał z flanki, spokojnie.
Panicz. No to... <laughs> Może lepiej nie.
Dobra.
Kurde, no.
Co kurde, zaraz je zabijemy.
Chamstwo.
Ale podejrzewam, że tych spawnerów jest tutaj więcej.
Chamstwo po prostu.
Czekaj, ja obejdę sobie...
Nie no, chyba jeden.
No to ja to naprawię.
Naprawisz to?
Tak?
No, bo zepsuję.
Czekaj, ja
Znowu
Cicho!
sprawdzę dookoła, czy jeszcze nie ma gdzieś.
spadłem.
Muszę tu bokiem iść.
Po prostu to są jakieś silverfishe z probówki, a ja mam jeszcze przy okazji lagi.
Co to?
No coś...
Nie wiem, czy to, czy to jest przewidziane w zabawie, ale
A, ty, one chyba z góry wychodzą, wiesz?
Tak. To było wszystko. Jak z góry.
No bo tu są zniszczone bloki. Chyba, że to ty niszczyłeś. Na suficie, tak?
No, ja. Tak. No bo spawner tam też niszczył.
A, okej, dobra. Dobra.
<laughs>
Nie było tematu.
może jest jeszcze jakiś...
Nie było, to nie było.
Nie było tematu. Ej, Cichy, może powiesz jeszcze jakiegoś suchara?
Nie! Znaczy tak, znaczy...
Tak.
Wow, wow, wow. Nie, zostałem znów wzięty w krzyżowy ogień silverfishy.
Ej, jest kolejny spawner, dobra.
Gdzie?
Jezusie.
Serio?
Spoko, ja tankuję.
Uratuję cię. Dobra, jednak nie.
A nie, jednak nie.
Angular, y, uciekaj i chodź do mnie.
Umarłem. Matko, ten poróż... Odcinek to jest jakieś pasmo porażek.
Tu jest spawner, tam, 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 w ziemi. Tu, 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 tu. Nie mam kilofa, więc... Dawaj, dobra, wbijam, idę, osłaniam cię.
Dobra, dobra, dobra. Us... U, u, ła. No i jestem usmażony.
Tak. Kurde.
<laughs> Ale zniszczyłem, zniszczyłem go.
Nie!
Dobra, ja biorę jakiś kilof.
Kurka rurka! Tak przeklnę.
Co powiedziałeś?
O nie.
Kurka?
<laughs> O, do, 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 do naszych oponentów dołączyły zombiaki, których nie mogę zach...
Kurka, ru, rurka.
Kurka wodna.
Nie, no co za...
Kurka wodna, nie ma kilofa. Jest drewniany, Boże, ja drewniany to będę to w nieskończoność psuć.
No to pająki głupie.
Angular, robię sobie diamentowy ten kilof.
Ale podoba mi się, podoba mi się przejęcie, z jakim to powiedziałeś. Takie wiesz,
<laughs>
Nie no, mamy.
jakby ci co najmniej rodziny zabiły.
Mamy diamentowy kilof. Ej, gdzie jest diamentowy kilof, stary? Ty masz?
Ja mam.
Nie?
To właśnie nim biję. E, rozwalałem.
Oho.
A co?
Dobra. Nic, bo...
A czego, co jeszcze próbujemy zniszczyć?
bo... Yy, spawnery.
Poza życiem.
A są tam spawnery jeszcze? O,
Wow,
O!
coś wybuchło. O, rozwa...
coś buchło.
Roz, no, Rox.
Co ja? To nie ja.
No ty właśnie.
Nie! Ja jestem daleko.
Jak to nie?
Ja naprawiłem, cicho, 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 cicho. Ale mój mur stoi,
Dobra, jest tam coś jeszcze?
Ała.
mój mur z dyni stoi cały czas. To, to nie jest bez powodu.
Ej, są tu jeszcze? Ej, jest ich mniej już, już ich, dużo ich nie ma.
No, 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 już nie ma. Już chyba już żadnego nie ma spawnera.
No, strzelam, że po prostu pochowały się jakieś po ścianach i to są takie niedobitki, wiesz.
Ej, tu jest, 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 zobacz, tu, tu Angular, dawaj, dawaj kilofem.
Jest spawner? Idę, idę. No ale spadłem do dziury!
Tam, come on, come on!
Do dziury spadłem.
O nie.
Gdzie jest spawner? Ja go zniszczę.
No wiesz co, potrzebujesz kilof raczej, bo będziesz miał ciężko.
Ale sklej dupę, naprawiam to.
On drewnianym. Odejdź, ja to zniszczę.
La... Jest!
Ja to zniszczyłem. <laughs>
Ale wiesz co? Nawet nie, nie pozwoliłeś mi chociaż popełnić tego heroicznego czynu. Jesteś naprawdę niekoleżeński.
No właśnie jestem koleżeński bardzo.
Ale sklej dupę, co?
Nie.
Ale panowie, bo zaraz drama będzie na YouTubach.
O, właśnie!
Nie będzie, jutro film wysyłam.
Po, po, pozwałem Angulara!
O, widzisz?
<laughs>
<laughs> Że zniszczył spawner przed moim nosem.
Kurde. Jak ktoś... Niech ktoś policzy, ile razy padłem, nie?
Ja, a ile ja? <laughs> Jeszcze więcej.
No Angular, tepam się do ciebie, a ty spadasz.
Przydałby to się w ogóle jakiś licznik śmierci.
<laughs>
<laughs>
Blowek tepuj!
Jaki blołek.
To nie był Blowek.
Nie, nie pamiętam, był kiedyś taki odcinek jak Bartek z...
Maciek.
Maciek, tepaj.
Maciek Tepaj.
Ba, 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 ba... Nie, ale było coś takiego, że Bartek z Bartek krzyczał Blowek tepuj.
Nie, Maciek Tepaj było.
By... Ale nie, był, było na sto pro.
Ale że Bartek? Krzyczał?
No, Bartek z Bartek. Bo kiedyś nagrał jakiś odcinek z Blowkiem, ale to dawno, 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 dawno temu, to były zamierzchłe czasy.
To nie pamiętam.
Ja się zawsze z niego śmiałem, jak wytykałem mu to w twarz, że haha, mówiłeś tepuj.
Dzięki.
Komu?
Tobie, że mi creepera wybuchłeś.
Co? Czemu mu wytykałeś? No jejku.
No właśnie.
No, żeby się z niego ponabijać trochę, no. Myślisz, że co, ja mam rozum i godność człowieka, czy litość? Jak ja mam okazję, to...
O, jest, było, było zabawnie.
Nie, nie... Wow, wow, wow! To jest szkielet Steve, mój śmie... Chyba umarł. A nie, wziął mnie z drugiej strony. O ty łotrze, ty łajdaku.
Od której?
Hmm.
Kurwa, czemu to wszystko ma tyle życia?
Ej, trzeba jeszcze zobaczyć, czy nie ma gdzieś silverfishów, nie?
Bo tak.
Spawnerów. Nie mam kilofa, więc nie podołam.
Ja mam kilof, nadchodzę, pomogę wam, nie bój się.
Jaki masz kilof?
No, drewniany.
O, zawsze lepszy niż diaksowy miecz.
<laughs>
Nie, chyba tu nic nie ma. O, gonicie.
Zawsze lepszy niż nie mieć kilofu w ogóle.
No.
Tak mi się wydaje.
Pochodnią go biję tam.
Dobra, i co to wszystko? Gdzie są fanty?
Ej, chyba tak.
Gdzie są zabawki?
No tu były, tu była...
No ja wziąłem już
No co, co były za fanty?
Ale co tam było, Angular?
Pochwal się.
prochy u Zagasta.
Proch i Zagasta i to wszystko?
Co?
Ale, no, ale...
Bieda trochę.
Po co tam proch?
Tak powiem, powiem ci tak szczerze, że ja nie wiem gdzie, gdzie to się...
To ja, wiesz co, będę świętym Mikołajem, bo są, jest świąteczna atmosfera, to ja do skrzynki może włożę coś fajniejszego.
Nie wiem, czy Cichy gdzieś nie zabrał tego, czy co, bo ja nie mam tej łzy.
Nie no.
Nie wiem, czy ja ją odłożyłem, zaraz idę zobaczyć.
Nie, ta łza to był quest, ona zniknęła.
A, no tak, faktycznie.
O, no pająk mnie wepchnął, Boże.
Ma...
Do lawy.
Spokojnie, pomszczę twoją śmierć.
Pomści moją śmierć.
O, pomściłem, ale jestem super.
Pomyśl, że zginiesz.
Ha, nie ze mną to numery. Dobra.
Dobra, słuchajcie, udało nam się chyba.
To wszystko?
No chyba tak.
Chyba nam się udało, no chyba tak, no bo co, no bo ogarnęliśmy słoik.
No ten odcinek się skończył, zanim się zaczął. A kiedy...
Co?
Kiedy rujnowanie odcinka? Czy to już mamy za sobą?
R- rujnowanie odcinka nie będzie rujnowania.
<laughs> To już... Ta, to był cały odcinek zrujnowany.
Chyba że już było. <laughs>
Dobrze. Spoko. To w takim razie cieszę się, że udało mi się porządnie... Czekajcie, to chociaż zrobię taką groźną pozę z dual buildem.
A, a wiesz, że nie możesz bronić już prawym, nie?
Grrrr. Nie mogę? Jezu, słodki asztarze, przepraszam, naprawdę nie chciałem się uderzyć.
Dobrze, to był jeden z questów. <laughs>
<laughs> Nie.
Sprawdzę. <laughs> Dobra, to chyba można zaliczyć jako rujnowanie odcinka.
Zabicie Angulara. No był, były trzy questy zabij Angulara i...
Ale już wy, wykonane.
No, dobra, no kurde, słuchajcie, chyba daliśmy radę, nie? Trochę chaotyczny odcinek, ale, ale co?
No, no easy.
Ale tak, tak, tak to już w sumie jest, że te odcinki nasze są chaotyczne.
<laughs>
No.
Ja nie wiem, co, co się cały czas działo przez cały ten czas. Po prostu ferwor walki, walki mnie poniósł.
No
A i dwadzieścia minut się bawiliśmy z tym słoikiem, ja.
Serio? <laughs> To źle zabrzmiało.
No.
Bo wiesz, w internecie jest taki filmik, jest taki pan, on ma słoik. W ogóle to było moje pierwsze skojarzenie, jak usłyszałem Minecraft w słoikach, to od razu przypomniał mi się ten filmik z panem i słoikiem. Ale jest gorszy. Kiedyś widziałem filmik, który nazywał się Wtyczka, Wtyczka Miłości.
Dobra, zgarniam lawę.
Wiecie, wiecie co było we Wtyczce Miłości?
Nie wiem i chyba nie chcę wiedzieć. <laughs>
O, to mam, to mam pomysł.
Ja chyba też.
To jest zadanie domowe dla... Chociaż nie, nie, nie wiem, czy powinienem mówić takie rzeczy. Znaleźć ten filmik. Wtyczka Miłości. The Plague of Love.
Dobra. E, może, może być takie zadanie, ale ja niczego wam nie
Widzowie znajdą.
Ale nie, nie odpowiadam za szkody moralne, które wywoła.
mówiłem. O nie, ja też nie.
<laughs> Ja tym bardziej.
Ja nie wiem, co to jest. Dobra, słuchajcie, to w takim razie będziemy kończyć chyba, nie? Jest tu ciemno, ej, to chodźcie może do głównego słoika.
Dobra.
Szczerze mówiąc, w tym słoiku nic nie było ciekawego takiego.
Matko, mój telefon upomina się o jakąś archiwizację.
No nie, no tylko quest.
Jak to wyłączyć?
E, wyłącz telefon albo rzuć o ścianę.
Wyłącz telefon.
<laughs>
Teraz, dobrze, ostatnio miałem ochotę. W ogóle ja przypominam, jestem bardzo nerwowym człowiekiem. Zresztą to, to dobrze to wie.
Ty jesteś nerwowy? Od kiedy?
No ty chyba nigdy nie widziałeś, jak się na marki... Widziałeś kiedyś, no jak na magistra się zdenerwowałem?
E, nie, widziałem tylko, jak na krzemę się denerwowałeś.
<laughs> Gościu, tak mieszałem z błotem ludzi, ja się staję innym człowiekiem wtedy. Dobra, patrzę, mam dual builda. Aks, walę z aksa i walę z różdżki jednocześnie.
Tak naprawdę to miecz, ale...
Groźny cichy wuj.
Chyba nie.
Ale czekajcie, tu gdzieś były różdżki. O.
Jakie różdżki.
Różdżki? Bo patyki.
Tam jesteś kurwa patyk.
A gdzie ty chcesz różdżkę znaleźć, ziom?
Patrz. Wow, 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 iła. Pomieszałem. Pomiesz...
A, o Jezu, Blazy.
Patrzcie, walę z aksa i walę z różdżki. I kto jest super?
Walnie mnie z tą różdżki.
Ja.
Pokaż, jakie masz skille.
Kurczę, to muszę zam... Czekaj, muszę przełożyć z jednej ręki do drugiej. <laughs>
A nie można, nie? Nie, nie można.
Ej, moment, gdzie jest aks? O, dobra. To są moje czary.
Wow! <laughs> Niezła.
Moją supermocą jest super...
Ja bym go zabił.
No słowo na W by się aż idealnie wpasowało, ale no niestety nie mogę go powiedzieć na antenie.
No dobra, w ogóle przebudowaliśmy te słoiki, nawet widzowie nie wspomnieliśmy wam o tym.
A no.
E, mamy tutaj, zobaczcie, dach, ja tu wszystko sam budowałem, Angular nic nie robił.
Ło, tu była sroga przebudowa, mamy
No to na pewno.
<laughs>
dach!
Nic nie robił.
Jeszcze powiesz, że mamy ściany i podłogę.
Nie! To jest tak, ściany i podłoga to jest wszystko przebudowane, stary.
Wszystko ja zrobiłem, niestety Rox się lenił.
O kurka rurka.
Ej, pa, ej, ta krowa dziwna jest.
Enchanting table mamy, ale chyba mieliśmy. Co?
<laughs>
Czemu? A, to jest ta krowa znowu
A nie
No z ciebie też tak się
podgląda, nie?
ta. Nie widzisz tutaj na górze tej krowy?
A, what?
<laughs>
debiutuje.
Co jest z tą krową, ty? Na ziemię!
Zostaw, no i przerwałeś jej medytację.
W ścianie.
Nie, to bardziej mi się skojarzyło z taką żarówką, tylko że zamiast żarówki w lampie jest krowa.
Lewitu- lewitująca krowa, no właśnie.
Co?
No wiesz, taka surrealistyczna instalacja, gościu. Jakbyś...
Aha.
Boże, co, do czego zmierzamy? Kończmy odcinek, kończmy go, bo on do niczego nie prowadzi.
Kończmy odcinek. Ja szukam tylko jeszcze lawy, ale chyba już nie znajdę. Wiem, że gdzieś tu jest, ale pewnie ją pominąłem, więc jest.
Po co ci... Po co ci lawa?
No bo w, w koblarce nie ma lawy, zgarnąłem lawę z koblarki. Ahaha.
No nie gadaj.
Aha, bo to jest koblarka.
No. Dobra, okej, w takim razie, słuchajcie, kończymy ten odcinek, bo dwunasty level nabiłem.
Jak nie ma lawy?
W sumie, no. Miałem czwarty, nabiłem dwunasty, a widzicie.
Wow, wow, ja mam dziewiąty. Nawet nie wiem, kiedy zdążyłem go nabić, ginąc cały czas.
Dobra, cichy, nie biegaj tam, tylko chodź tutaj do, do
Aha, dobra, w kadr.
Na zakańczalni.
kółeczka.
Dobrze, cześć, cześć. Robię groźną pozę.
Tak.
Grrr.
No dobra, ja z wiaderkiem. Dobra, trzymajcie się i dzięki za oglądanie. Możecie napisać, kogo chcielibyście zobaczyć jeszcze w kolejnym odcinku.
Oczywiście, że mnie.
Na przykład PewDiePie.
Tak, możecie też napisać, że na przykład y, Cichego Wuja, to zaprosimy Cichego Wuja, nie?
Ej, a może zrobimy jakieś combo, żeby kogoś jeszcze, żeby było combo.
Strzał w pysk. No,
No tak,
To już w ogóle będzie.
chcieliśmy właśnie w ostatnim odcinku.
chcieliśmy, ale... Ale nie wyjdzie to.
Ale bo, bo już w trójkę się przekrzykujemy, a w czwórkę to już w ogóle.
No, to byłaby masakra trochę.
<laughs> W czwórka też w ogóle.
Pamiętajcie, że gdzie kucharek sześć, tam chuj.
Patrz, widzisz? Bije Cichego Wuja, on nic, a jak uderzy Angulara, od razu mnie będzie bić.
Weź mnie zostaw.
Wow, co mnie nie bijecie?
Pokojo...
Panowie, mam pół
Pokojowego człowieka mnie...
Zły dotyk, to jest zły dotyk.
serduszka. Dobra, okej, w takim razie żegnamy się, trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnym filmie.
Do widzenia.
Cześć.
Nieśmiertelny.
<laughs> Śmiertelny.
Oj. <laughs>
O, to byłoby dobre cięcie. To idealnie.